Więc zapraszam Was do tego, żeby poczuć teraz luz w swoim ciele, żebyście się czuli bardzo komfortowo i bardzo swobodnie. Czyli zaczniemy od ułożenia naszego ciała, tak żeby było wygodnie i miękko i żebyście sprawdzili, czy dobrze Wam się siedzi. Czy ogólnie w swoim ciele czujecie luz, czy jest może jakieś napięcie? Jeśli jest, to możecie spróbować je znaleźć gdzie, tak żeby to skorygować. Na przykład ja może trochę za nisko siedzę, to sobie troszeczkę tak się podniosę, o, żeby ten kręgosłup miał taki fajny odpoczynek. O, ściągnę sobie buciki, żeby tak być bliżej ziemi. O, teraz jest ekstra, mam luźno ramiona, luźno barki. No i myślę na przykład, że często mamy taką tendencję do spinania właśnie tutaj tych okolic barków, szyi, no bo chcemy coś dźwigać, bo się skupiamy, więc spróbujmy teraz tak bardzo lekko i delikatnie tak sobie unieść te barki, ale później spokojnie je opuścić. I do tego cały czas oddychamy, spokojnie robimy wdech nosem i jeszcze nawet taki dłuższy wydech albo nosem, albo ustami, jak Wam wygodnie. I ten oddech będzie bardzo pomagał, bo tak naprawdę to ciało dostraja się mocno do tego, jak oddychamy. Więc żeby była taka synchronizacja, no to najpierw idzie oddech, a później ciało. Więc spróbujmy sobie jeszcze raz trochę podnieść barki do góry. I tak je opuścić. I poczuć, jak oprócz barków rozluźniają się też nasze ramiona, tutaj łokcie, a może też nadgarstki, które na co dzień dużo ściskają myszki, które uderzają w klawiaturę, pisząc szybko maile, żeby puścić, pozwolić im być. Bo myślę, że w życiu w ogóle najważniejsze jest być. Wcale nie robić i nie mieć. To jest efekt kolejny, który gdzieś przychodzi sam, ale wypływa z samego bycia, z samego istnienia. Zwróćmy sobie uwagę może na szyję, jak już tutaj jesteśmy w tych obszarach, na głowę. Czy możemy nią trochę poruszać? W prawo, w lewo. Gdzie ona by chciała iść? O, jakby tak intuicyjnie ją na chwilę puścić. Gdzie powędruje? Pozwólmy jej na to, żeby też chodziła swoimi ścieżkami. Bo może nam pokazać jakąś drogę, o której wcześniej nie myśleliśmy. I szczęka. Czy możemy puścić tą szczękę? No bo czasem mamy tak, że no nie wolno być smutnym, trzeba się uśmiechnąć, więc mamy piękny uśmiech, ale w środku nas aż zżera. Więc możemy odpuścić ten uśmiech, jeśli nie mamy w tym momencie ochoty się uśmiechać. Pozwólmy szczęce sobie opaść.
Albo wprost przeciwnie, czasem jest tak, że jesteśmy zezłoszczeni i ściskamy te zęby, ale też może nie do końca chcemy powiedzieć, co się w nas dzieje. A więc tym ciałem operujemy, tak? I to ciało się zaciska, dlatego że w innych miejscach po prostu się blokujemy. Więc spróbujmy to puścić, nawet poczuć, że puszczamy swoje oczy, brwi, czoło, skórę na czole. Możemy sobie też dotknąć swoich włosów, tak lekko się pociągnąć. To jest super uwalniające tutaj dla włosów, dla cebulek, dla całej skóry głowy. A głowa jest przecież też bardzo ważnym punktem i na niej jest bardzo wiele takich punktów, na których można pracować, na przykład metodą Access Bars między innymi. Więc dużo, dużo się tutaj dzieje. Ale zejdźmy sobie też troszkę niżej. Podoświadczajmy sobie tego, co się dzieje na przykład w naszej klatce piersiowej i brzuchu. Czy ten brzuch może nam tak spokojnie wyjść? Czy on może zostać taki uwolniony, wypuszczony? Czy on teraz w ogóle ma na to przestrzeń? Czy nie mamy jakichś bardzo uciskowych spodni, getrów, rajstop i jakichś innych rzeczy, które blokują? Bo wiecie, no ciało cały czas jest w przepływie. Tam jest krew, tam jest limfa, woda, energia, tlen, wszystko. I to jest tak jak z miastem, kiedy mamy piękną, fascynującą metropolię, w której bardzo dużo się dzieje, a zrobi się korek, stoi jedno auto 10., 15., 30, no to jest jakiś paraliż, nie płynie to dobrze, nie można zdążyć na czas. I w naszym ciele jest dokładnie to samo. Jeśli się skręcamy, krzywimy i blokujemy, to też wszystko nie płynie na czas. Więc znowu szukamy tego luzu i tego spokoju, żeby uwolnić ten cały przepływ, uwolnić też naszą radość, która będzie docierać do wszystkich komórek naszego ciała. Więc puszczamy brzuch, tutaj biodra, uda. Można sobie też położyć ręce, na przykład na udach czy na kolanach. Ja mam takie poczucie, że bardzo dużo się też zbiera właśnie w stawach biodrowych, w kolanach i że ten nasz dotyk, takie poinformowanie ciała, jestem tutaj, jestem z tobą, jesteś bezpieczny, buduje bardzo, bardzo dużo spokoju i zaufania, że nie opuszczamy tego ciała, że nie mówimy mu, nie jesteś dla mnie ważny, w ogóle cię nie widzę, tylko widzę, że jesteś. No i po prostu jestem. Cały czas pamiętajcie, żeby brać ten spokojny wdech nosem i wydech ustami i sobie przejść tak po całym ciele.
Bardzo jestem ciekawa, czy udało Wam się znaleźć w jakichś miejscach luz, albo przez to, że ruszacie tym ciałem, to troszeczkę tego luzu wprowadzić, bo nawet takie trochę pobujanie się, wiecie, w prawo, w lewo, trochę jak takie drzewo na wietrze, trochę może jak do jakiegoś tańca czy do muzyki, jakby się poruszać, to już bardzo dużo potrafi uwolnić napięć z nas. Ok. Kiedy będziecie gotowi, to możecie otworzyć oczy. Ach, no ja moje otworzyłam, ale powiem szczerze, że było mi tak dobrze, <laughs> że najchętniej to bym w ogóle została w takim momencie właśnie bycia ze sobą, bycia w środku siebie. Ale jeszcze jest parę fajnych rzeczy, mam nadzieję fajnych, które chciałabym Wam opowiedzieć. Więc wracam tutaj do Was.